Halo! Cześć! Witamy się z Wami na naszym kanale. Słuchajcie, witamy się z Wami w pierwszym vlogu na naszym kanale. Na naszym kanale Twin Story, bo oczywiście wcześniej robiliśmy inne vlogi. Powiedzcie, dziewczyny, co my dzisiaj będziemy robić?
Idziemy na bieg!
Idziemy na bieg, robimy zawody, tak? Zawody sportowe.
Baba!
Dobra, słuchajcie, pokażmy widzom, co dostałyście, bo to są normalnie, słuchajcie, takie zawody, wiecie, takie najprawdziwsze w świecie, nie takie wymyślone przez nas, tylko takie organizowane. Nela ma tutaj swój numerek. Dostały dziewczyny takie zestawy startowe. Tu jest oczywiście pełno ulotek, ale oprócz tych ulotek mają na przykład wejściówki do parku wodnego. To na pewno spożytkujemy.
Pokaż!
Napój. Słuchajcie, dżem, co nas zaskoczyło, dżem. Dostały dziewczyny po dżemie. No i oczywiście dostaję po koszulce, pokażcie się tutaj. Eleganckie takie koszulki dostałyśmy, tak.
To jest biret?
To jest bilet. I oprócz tego jeszcze, słuchajcie, mają takie, wiecie, numerki startowe, tak, które im tutaj przyczepimy już jak będziemy na miejscu.
A to co?
My się musimy jeszcze przygotować, musimy zjeść jeszcze zupkę, bo zawody na godzinę 13, więc pasowałoby się, wiecie, posilić. No i pewnie jeszcze, no, trzeba się będzie uczesać, trzeba sobie będzie uczesać główkę, jakieś takie, zrobimy jakieś warkoczyki takie, żeby się, wiecie, dobrze głowy trzymało, żeby dziewczynom było łatwo biec. I co? I lecimy, nie? Tam mamy jeszcze, zobaczcie, rzeczy już przygotowane. I co? I lecimy. Kto pierwszy do czesania?
Ja.
Będziemy czesać razem. Cio.
Ja tak podkładałam, żeby było łatwo.
Ty. Dobra. Okej, my się, słuchajcie, uczesaliśmy, wybraliśmy, zjedliśmy obiadek i co? I ruszamy, nie, dziewczyny?
A ja mam na cało plaster.
Jak tam wasze nastawienie? Wygracie to czy nie?
Ale musimy wygrać.
Musicie wygrać. Zobaczymy, bo może będą dzieci starsze, które będą, wiecie, trochę szybciej biegały, ale my deklarujemy, że damy z siebie wszystko, tak? Deklarujemy, że my będziemy próbować wygrać. Jak się nie uda, to trudno oczywiście, ale wiecie, mamy ambicje zająć dobre miejsce, a potem jakaś nagroda za to będzie, co nie?
Na pewno puchar.
Puchar, medal chyba, medal. Medal będzie, mam nadzieję, że będzie medal, a potem albo puchar, chyba medal.
Albo puchar.
A potem jeszcze coś tam od rodziców będzie. Pójdziemy sobie może gdzieś, zobaczymy.
Na trampoliny!
Wy widzowie też wszystko zobaczycie. No nie wiem, czy na trampoliny. Nie wiem, czy będą trampoliny. Zobaczymy. Zobaczymy, co będziemy robić. No to do zobaczenia już na miejscu.
Ja mam pieniążka.
No i idzie nasza drużyna. Idą dziewczyny. <laughs> Tak to wygląda. Tutaj będzie start. Zaraz zobaczymy, gdzie my się mamy ustawić. O wszystko będziemy pytać. Tutaj oczywiście się ludzie reklamują. No i idziemy poszukać miejsca startowego. Teraz słuchajcie, z okazji Dnia Dziecka pojechaliśmy do parku trampolin Go Jump w Krakowie na Czyżynach. Na Czyżynach, jakbyście chcieli, to zapraszamy. I pokażemy wam, ile tu jest super ekstra atrakcji dla małych i dużych.
<laughs> Mama skacze, ja nie mogę.
<laughs> Super! Ekstra! Super! Ekstra! Co tam w środku jest? Fajnie tu?
Fajnie.
Zjeżdżalnia! No to jedziemy.
Trzeba się schylić.
A trzeba się schylić faktycznie.
Cześć! Słuchajcie, my już mamy wieczór, ale chcieliśmy jeszcze dla Was nagrać zakończenie, tak? Dostałyśmy, słuchajcie, na Dzień Dziecka jeszcze takie prezenty. Nela dostała Zumę z pojazdem, Lila. Co dostałaś? Co to jest?
Ebere.
Everest z pojazdem, tak jest.
Brum, brum.
Super.
Nie dostaniesz mnie.
W przedszkolu jeszcze były dwa balony Psi Patrol.
Nie dostaniesz mnie, Zuma.
Pokażcie balony, o. Nela ma taki, a Lila ma Sky. Nie wiem, czy to widać. O, tutaj, proszę, a Lila ma Sky. Dziewczyny są w ferworze akcji.
Ja mam tu siedzonko.
Dzień był, słuchajcie, bardzo długi, bardzo dużo się działo, więc my się już z wami żegnamy. Dziękujemy wam, że byliście z nami. Piszcie nam w karcie społeczność, co wy robiliście z okazji Dnia Dziecka.
Lecę do góry, no nie tak jak ja lata.
Jak spędziliście ten czas, może jakie prezenty dostaliście, my jesteśmy bardzo ciekawi.
Ale teraz normalnie.
Piszcie pod postem informującym o tym filmiku.
Nie, nie postrasznie.
Dziękujemy Wam, pozdrawiamy, zostawiajcie dla nas łapki w górę i do kolejnego odcinka.
Hał, hał, skrzydła. Tak, dobra.
Pa, pa!
Hał, hał, skrzydła.
Pa, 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 pa! Halo, halo!
Ba! Ba!